Jestem samotna, pogardzona dusza. Jestem bez przyjaźni i pomocy. Stałam się jak rzecz. Bez wartości, na nic nikomu. Wszyscy ludzie widzą mój grzech, który w sercu popełniam i który pragnę popełniać. Bez końca. Bez końca. Tak mi dopomóż, Panie Boże mój. Ty mi dopomóż, Ty, co wszystko żyjące miłujesz. Ty, co jeden wiesz prawdę. Grzech mój jest błękit, który mnie ogarnął. Ty wiesz, który mnie ramionami otoczył. Ty wiesz, opasał, objął. Grzech mój jest oczy i szelest i dźwięk przyciszonej mowy. Kocham mój grzech w sercu leżący i nienawidzę wszystkiego, co mnie odeń odwodzi. Poza nim jest zgniła ciemność i odrażająca śmierć. Grzech mój to krzywa linia rozkwitłych bzów, liliowy hymn, co się w zieloną ścianę drzew tulił, gdym czekała. Grzech mój to szelest brzozowych gałęzi, szelest niewysłowionego powabu, gdy wtedy łagodny deszcz go uciszał. Słysząc go, nie słyszałam. A teraz przyszedł na serce moje. O, mowo brzus tamtych poranków czekania. Zwarte krzewy, coście się usuwały z wiatrem, kiedy miał przyjść, a nie przychodził. Gdzież tu na świecie szukać ratunku? Do kogo iść i w którą stronę? Nikt mi nic dopomóc nie może. Jestem obarczona ciężarem ponad siły. Smutek wytarga ze mnie wszelką moc. Wszyscy ludzie widzą moje omdlenie. Przepatrują mój grzech ukryty i sprawia im to nędzną radość. Chcieliby zmienić w ciemności znaki i zmylić sens myśli moich, lecz nade wszystko wyrwać serce. Wyrwać serce. A ci, co by mi pomóc chcieli, nie mogą. Jest to sprawa między mną samą jedną i moim losem. Los wygrał sprawę.